Wiecie co? Po naszym ostatnim spotkaniu, jak z Nataszeńką siedzieliśmy chyba nawet w tym samym miejscu i marzyliśmy razem z wami o nowym świecie po Armagedonie. Armagedon i co potem? <laughs> Ja otrzymałem dosyć dużo takich fajnych odzywów. Poczekajcie, nie wiem, jak to po polsku nazwać. No, <laughs> fajne były takie komentarze na ten temat i w ogóle tak, no, w większości to się spodobało. Widać, że temat jest potrzebny. Większość zrozumiała to prawidłowo, o czym mówiliśmy. <laughs> Mój przyjaciel <laughs> Wład jest z Portugalii. Jak to się dzwoniliśmy z nim po tym filmie. I on <laughs> mówi: Marian, jak zacząłem patrzeć, to myślałem sobie, co ty tam za herezję mówisz? <laughs> Co będzie tam po Armagedonie? Przecież w ogóle wszystko inaczej będzie, <laughs> niż ty mówisz. <laughs> Mówi, ale gdy dosłuchałem do końca i tam padło takie pytanie, czy tak to wszystko będzie? Odpowiedź była oczywiście, że nie. Ale gdyby było nawet tak, to czy chcielibyśmy? I Wład mówi, ja oczywiście, żebym chciał. Nawet gdyby było tak źle, jak ty to opisałeś. <laughs> I o to chodziło. O to chodziło, bo tak naprawdę nikt z nas nie wie, jak to wszystko się rozegra, jak to będzie się rozgrywać wydarzenia bezpośrednio przed Armagedonem i po Armagedonie. Jak one będą się rozgrywać, to my będziemy po prostu zaskoczeni. My będziemy myśleli, o jak, a to właśnie, a to tak wszystko jest. To będzie o wiele lepiej, niż my możemy sobie wyobrazić. No to dlaczego trzeba w ogóle warto o tym rozmyśleć, jeżeli nie wiemy, jak to wszystko będzie? <laughs> Wiecie co, bo w piśmie, w liście do Hebrajczyków, 3 rozdział, werset 6, jest fajny werset. Tutaj powiedziane, ale Chrystus był wierny jako Syn ustanowiony nad domem Bożym. My jesteśmy tym domem. Jeśli do końca będziemy przejawiać śmiałość, i teraz najważniejsze, i mocno trzymać się naszej nadziei, którą się szczycimy. Nie chcę wyjaśnić tego wersetu, każdy sam może znaleźć sobie wyjaśnienie, przestudiować jego, kto jest tym domem Bożym i tak dalej. Ale na pewno do wszystkich odnosi się tutaj te wezwanie, że mamy mocno trzymać się nadziei, którą się szczycimy. W innych przykładach powiedziane, którą się chwalimy, jakby przechwalamy się, chwalimy się swoją nadzieżdą, bo jest wspaniała. Nie wstydzimy się swojej nadziei, my szczycimy się tą nadzieją. Ale żeby mocno się uchwycić czegoś i się szczycić tym, to musi to być naprawdę realne. I dlatego fajne słowa są w pierwszym liście Piotra. Pierwszy list Piotra, pierwszy rozdział, werset 3.
No, szkoda, że właśnie tutaj nie ma tego wyrażenia, które było wcześniej. W przekładzie 2012 roku chyba. W przekładzie Nowego Świata. Tak, przeczytam. Niech będzie wysławiany Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, bo okazał nam wielkie miłosierdzie. Dzięki wskrzeszeniu Jezusa Chrystusa zrodził nas na nowo. I teraz najważniejsze, żeby nam dać niezachwianą nadzieję. Tutaj w tym przykładzie powiedziane, że my otrzymujemy niezachwianą nadzieję, a we wcześniejszych przykładach i w ogóle w innych przykładach jest takie piękne, piękne wyrażenie, żeby nam dać żywą nadzieję. Nadzieja powinna być żywa. I wiecie co, to ten poprzednie przykłady bardziej mi się podobają pod tym względem, bo to niezachwiana, no wiadomo, ale to żywa nadzieja, to tyle niesie w sobie, tyle treści te wyrażenie. Nadzieja musi być żywa. Tylko wtedy jesteśmy w stanie ją chwycić się za nią i mocno się trzymać i szczycić się tą nadzieją. Musi być żywa. I dzięki takim opowiadaniom, jak my sobie ostatnim razem urządziliśmy, nadzieja ożywia się w naszych umysłach i w sercach. Nadzieja ożywia się. I teraz, jak taką niewielką instrukcję obsługi <laughs> chciałem dodać do tego poprzedniego filmu. Jak spotykacie się gdzieś, no właśnie tam na przyjęcie, no, żeby coś zjeść, no, nawet żeby coś wypić, spożyć tam jakieś tam ilości alkoholu i potem siedzicie i nie macie co robić, dlaczego by nie porozmyślać właśnie o nowym świecie, tak żeby ożywić to w swoim umyśle. Ale żeby to ożywić, żeby to było realistyczne, to trzeba no nie bać się marzyć, nie bać się myśleć. Trzeba tak usiąść sobie i po prostu opowiadać o tych wydarzeniach, które my sobie po prostu myślimy, jak one tam będą. I przy tym najlepiej jest używać imion tych, z którymi my tutaj siedzimy. Tak, żeby przenieść nas wszystkich tam do tego nowego świata. Mówić po imieniu, a ty powiesz to, a ja powiem to, a Romek powie to, a Ewa wtedy powie tak. <laughs> Wyobraźcie sobie, a Ewa tam to powie. <laughs> Jak to zaczynamy mówić, to tak, to przenosimy się, umysł tak działa, że po prostu jesteśmy tam wśród tych wydarzeń. Kiedyś tak siedzieliśmy z rodziną i tak po kolacji jakoś tak, dzieci tam były też, czy nawet dwie rodziny, i po kolacji sobie tak marzyliśmy o nowym świecie i poimiennie nazywaliśmy i to, że ten, ty powiesz tak, a ten powie tak, a Andrzej pójdzie, <laughs> a Wiesiek powie, a tam Ania krzyknie i tak dalej. I tak sobie jakoś tam może około godziny pomarzyliśmy i wiecie co, dwoje dzieci tam było, chłopczyk i dziewczynka. I ta dziewczynka potem pod koniec tego naszego spotkania patrzy na mnie i mówi: wujku, a dlaczego nas tam nie ma?
Ja tak się zdziwiłem. I wiecie co, okazało się, że ja, no, na swój wstyd nie znałem imion tych dzieci. Dlatego nazywałem po imieniu tych, którzy tam byli za stołem, a nie pamiętałem, jak na imię mają dzieci i nie nazwałem ich. Dla dzieci to tak okazało się żywe te całe opowiadanie, że gdy one nie usłyszały swoich imion, to one pomyślały, że ich tam nie będzie. Zobaczcie, jak działa to. Jak działa to wszystko. Dlatego tak nazywajcie imionami. Nie bójcie się gdzieś tam się pomylić. To nie ma znaczenia. Nie bójcie się powiedzieć coś takiego, co tam może nie będzie jakieś tam zgodne z jakimś tam proroctwem, bo wszystko i tak będzie <laughs> lepiej, niż my możemy sobie wyobrazić i niż dzisiaj na podstawie proroctw sobie to wyobrażamy. Ożywiajcie tą nadzieję. Na przykład, <laughs> no wyobraźcie sobie, zobaczcie, jak to wszystko. Ja znam takich ludzi jak Romek, jak Ewa, ludzie realnie, których znam. I zobaczcie, w Nowym Świecie Romek z Ewą wybudowali sobie już dom, mieszkają tam. I jakoś Ewa mówi: Romek, wiesz co, zrób jakąś siatkę na okno w naszej sypialni. A Romek mówi: no dzieciaku, ale po co ta siatka? Przecież komary nie gryzą teraz, no. I Ewa patrzy na niego i mówi: Romek, ale ja po prostu spać nie mogę, jak one nade mną latają. Ja pamiętam ich ze Starego Świata, jak one gryzły i nie mogę teraz spać. <laughs> I Romek poszedł, zrobił siatkę. Za jakiś czas Ewa mówi: Romek, weź zrób jakąś taką zasuwę, taki zamek na drzwi u nas tam na dole w domu. <laughs> I Romek mówi: ale dzieciaku, no po co ten zamek czy ta zasuwa, jeżeli tu nikt nie będzie kradł nic. I Ewa mówi: no po prostu zrób, ja ciebie proszę. I któregoś razu tam, którejś nocy Romek śpi i budzi się, bo tam na dole coś tam się wywróciło, coś tam. I Ewa krzyczy, no nie krzyczy, wiszczy nawet tak, i tam, no won tam. <laughs> I jakieś naczynia się tłuką i Romek szybko się zerwał, wstał, zbiegł na dół i patrzy, Ewa ze ścierką stoi, drzwi otwarte, jakieś naczynia pobite. I Ewa mówi: przecież prosiłam ciebie, zrób zamek jakiś ten na drzwi, jakąś zasuwę. Widzisz, ten niedźwiedź bydlak wlazł, chciał zeżreć cukier i rozbił cukiernicę. Jedyna rzecz, która została u mnie ze Starego Świata. W Ikei ją kupiłam. To było jedyne, co zostało i teraz to rozbite jest, ten niedźwiedź rozbił. Musiałem po mordzie go ścierką wygnać. No właśnie. I Romek mówi: dobrze, zrobię jutro.
I jak tak sobie wyobrażamy znajomych nam ludzi, wszystko ożywa w naszym umyśle i w naszym sercu. I ja proponuję teraz może troszeczkę 2 minuty jeszcze dalej pójść. Kiedyś tak siedzieliśmy i prawie całe tysiąclecie marzyliśmy. No w sumie to trwało może godzinę, może półtorej. Przeszliśmy przez całe tysiąclecie, przez zmartwychwstanie no, umarłych. Dawida spotkaliśmy tam, jakie problemy on miał biedny. W Nowym Świecie po zmartwychwstaniu sobie wyobraziliśmy. <laughs> Ktoś te problemy <laughs> pomógł mu rozwiązać z tych naszych braci, którzy siedzieli. Fajnie to wszystko było. I potem ktoś powiedział, że no i zobaczcie, już wszyscy żyjemy sobie tam w Nowym Świecie i kto chciał podróżować, popodróżował i wrócił do swojego domu. Wszyscy mają domy. Fajnie jest. I któregoś roku jakoś tak zima była zimniejsza niż zwykle. I po zimie jakoś tak nie było plonu dobrego. Było zimno i jakoś tak głodno i chłodno i ktoś przychodzi do tych starszych, do tych książąt, którzy będą tam pomagać wszystkim żyć w pokoju i w porządku. I jeżeli ty jesteś takim starszym, to może do ciebie ktoś przyjdzie i powie: zobacz, zobacz, chodź, zobacz, tam, za górą jest dom, tam ludzie ścieli drzewo, palą ognisko i zabili jelenia. I ty idziesz i inni ludzie idą i widzicie, rzeczywiście pali się ognisko, jeleń zabity, zdejmują z niego skórę, chcą jego kroić i smażyć i jeść, piec. I ty podchodzisz i mówisz, co wy robicie? I ci ludzie mówią, i ci ludzie, twoi znajomi, ty ich znasz i oni jakoś tak na twarz im nawet się zmieniła. I oni mówią, a co robimy? Zimno jest, musimy się grzać. A dlaczego jelenia zabiliście? No bo jeść trzeba. No i ty mówisz, ale słuchajcie, w nowych księgach tutaj jest powiedziane, że nie, my teraz nie jemy zwierząt, nie zabijamy, żeby jeść. A oni mówią, ale w starych było powiedziane, że możemy jeść, bo Bóg rozumny jest. On wie, że jak coś poszło nie tak, no to powinniśmy postąpić rozumnie. Także my zabiliśmy i będziemy jeść. A ty co, przyniosłeś mi coś do jedzenia? A ty co, przyniosłeś mi coś, żeby było cieplej? Nic mi nie przyniosłeś, dlatego no, won stąd, wynocha. I nawet popchnął ciebie. I innych tam braci ktoś tam popchnął. I potem doszło do tego, że w innych miejscach coś takiego się stało i jakiś taki bałagan się stał. I okazało się, że czyjś dom został podpalony, któregoś z takich starszych, z książąt, którzy pomagają ludziom. Dom spalili jeden, drugi, jakiś taki bunt, jakaś agresja, nie wiadomo o co chodzi. I nagle cyk, wszystko się zerwało. Budzisz się kolejnego dnia I jest spokój, cisza, słońce świeci, ptaki śpiewają. Tych, którzy palili ogniska i zabijali zwierzęta, już nie ma. Może tylko niektóre domy tam się dopalają, zgliszcza trochę dymu. Ale już spokojnie. I myślisz sobie, coś się stało. I tylko bardziej wnikliwi zauważyli, że minęło już 1000 lat od tego momentu, kiedy skończył się stary porządek rzeczy, kiedy wszyscy wokół sali królestwa gromadzili się, żeby po prostu zorganizować się do nowego życia na nowej ziemi. Minęło 1000 lat. Diabeł był uwolniony. Diabeł oczywiście grał na samolubstwie ludzi. Stało się trochę chłodniej, trochę głodniej i oczywiście niektórzy zaczęli dumać tylko o sobie, że to oni teraz mają mieć szybko i wszystko, co im trzeba, i stali się samolubni, stali się narzędziem w ręku diabła, ale już ich nie ma. I z niebieskiego rządu postępuje informacja, że słuchajcie, kończy się 1000 lat. Nasza rola rządu podchodzi do swojego końca. Rozpocznie się nowy etap w życiu wszystkich ludzi na ziemi. I żeby wyjaśnić co, jak będzie, kiedy, będzie jeden ogólny kongres na całej ziemi. Będzie trwał kilka dni i będzie jednocześnie na całej ziemi. Gdzieś będzie noc, gdzieś będzie dzień. Przygotowujcie miejsca, wygodne miejsca, żeby słuchać wykłady, wywiady. Gdzieś w nocy to będzie, gdzieś w dzień, potem to się zmieni wszystko. Ale tak, przygotujcie sobie takie wygodne miejsca, żeby naprawdę usłyszeć cały program. Wyobraźcie sobie, jak będziecie to wszystko przygotowywać. Wyobraźcie sobie, jak będziecie oczekiwać programu. Wyobraźcie sobie, kto będzie występował. Jeżeli będzie występował Abraham, co on powie, jak zacznie swój wykład, gdy będzie on mówił z tego miejsca, gdzie akurat będzie noc. <laughs> Jakimi słowami zacznie <laughs> wykład. Wyobraźcie sobie, jak zatytułuje swój wykład Abel. I wyobraźcie sobie, o czym będzie mówił Henoch na tamtym kongresie. Jaki on powie wykład, jakie on myśli zechce. I wyobraź sobie, jaki wykład ty chciałbyś powiedzieć. Jak ciebie poproszą, powiedzą, wygłoś wykład. O czym ty chciałbyś powiedzieć wykład? Na jaki temat, jakie myśli chciałbyś poruszyć? No, żeby to wszystko tak było żywe, wiecie co trzeba? Trzeba myśleć o tym. Właśnie niech nadzieja będzie żywą, żeby się uchwycić o nią i żeby chwalić się tą nadzieją, <laughs> żeby szczycić się tą nadzieją. Mam nadzieję, że fajnie wam to się uda. Teraz, jak będziecie gdzieś tam siedzieć, już spożyjecie posiłek i jakieś tam napoje i będzie czas Marzcie o nowym świecie. Ożywiajcie to w swoim sercu. Nazywajcie imiona tych, którzy tam będą. Przenieście wszystkich was tam do nowego świata. Nadzieja ożyje.